I witam w kolejnym komentarzu wideo. Ten komentarz wideo będzie naprawdę bardzo krótki. Ja chciałem się tutaj odnieść w tym komentarzu wideo do tego, że już kilka komentarzy wideo wcześniej mówiłem, że zaraz będę publikował vlog, dobrze wyprodukowany vlog, nagrany w lepszym oświetleniu, gdzie głos nagrywam dobrym mikrofonem, a potem to wszystko montuję. Mówiłem, że chcę że już ostatni, to było chyba kilka materiałów, kilka komentarzy wideo temu, może nawet ponad tydzień, mówiłem, że już zaraz będzie ten, że już się zaraz zabieram, że już następny <laughs> materiał wideo to będzie tamten wideoblog, odcinek z serii o etnologii i archeologii. I teraz minął cały ten czas, a tamtego materiału dalej nie widać. I teraz chciałem w tym komentarzu wideo wyjaśnić, dlaczego tak jest. Chciałem pokazać, że nie lecę sobie w kulki, jak to się mówi. Tak więc, mówiąc to najkrócej, jak to tylko jest możliwe, okazało się, kiedy się zabrałem za tę pracę, w tej chwili widzicie obraz z programu, z programu Blender, w którym projektuję obiekty 3D i animacje 3D. Niesamowity program. Kiedy zabrałem się za te modelowanie, ja na moim fanpage'u na Facebooku wrzuciłem dwie grafiki, dwa rendery tak zwane, tych artefaktów, scytyjskich artefaktów. Jeżeli jesteście zainteresowani, możecie zobaczyć. facebook.com/AncientBlast. Kilka postów wstecz się cofniecie na ścianie i znajdziecie te grafiki. Ja, kiedy zabrałem się za pracę nad tymi modelami scytyjskich artefaktów, dla tych, którzy pierwszy raz oglądają, proszę obejrzeć moje poprzednie komentarze, jeżeli nie wiecie, kim były starożytne plemiona scytyjskie. Kiedy zabrałem się za modelowanie tych artefaktów, modeli 3D artefaktów scytyjskich, Pojawiła się cała, cała masa, w mojej głowie przynajmniej, pojawiła się cała masa nowych możliwości i opcji. I stwierdziłem, że tak, dotrzymałem tej obietnicy, że po tamtym materiale wideo zabieram się za pracę, co zrobiłem. Podkreślam, co zrobiłem, ponieważ pojawiło się tyle możliwości, przyszło mi do głowy tyle pomysłów, tyle różnych koncepcji, które chciałem sobie rozpisać w jakąś taką rozpiskę, żeby zaplanować ten kolejny materiał wideo z tymi animacjami, z tymi grafikami. Z tego względu postanowiłem, że skoro mogę te komentarze wrzucać wideo w międzyczasie, to nie ma sensu na szybko czy na pół szybko próbować opublikować tego wideoblogu z serii etnologii i archeologii, który pewnie byłby nie najgorszy, nawet tak na trochę szybciej robiony. To jednak postanowiłem, że skoro już, to zrobię coś naprawdę konkretnego. Jeżeli nie mogę tego zrobić tak szybko, jakbym chciał, to jednak nie będę poświęcał jakiejś wizji artystycznej, bo ja naprawdę mam tutaj w tym momencie już wizje artystyczne. Nie będę poświęcał wizji artystycznej. Poświęcę na to trochę więcej czasu. Ludzie trochę sobie będą musieli poczekać. Nic na to nie poradzę. To są rzeczy czasochłonne. <laughs> Musicie to zrozumieć. Ja staram się być jak najwydajniejszy, jak najszybszy, co ostatnio mi się udaje, ale no mimo wszystko to zajmuje trochę więcej czasu. I z tego względu robię ten komentarz, ponieważ chcę, żebyście wiedzieli, że dotrzymałem umowy, że <laughs> zabrałem się za pracę nad tamtym vlogiem, ale w praniu, jak to się mówi, wyszło, że jest dużo opcji, jest dużo, dużo rzeczy, które można zrobić i ja uważam, że należy je zrobić. Nie muszę całej wizji realizować. Tutaj w tej chwili, mam na myśli w jednym vlogu, to nawet to by było trochę trudne czasowo. W tej chwili patrzycie na model 3D, częściowo przynajmniej już zrobionego, pomieszczenia, podziemnego pomieszczenia w kurhanie scytyjskim. W kurhanie scytyjskim, w którym zazwyczaj znajduje się scytyjskie artefakty, zwłoki najczęściej jakiegoś arystokraty, króla, czy jakiejś szlachty w tym podziemnym pomieszczeniu, zwłoki tego typu właśnie osób z plemion scytyjskich w podziemnych pomieszczeniach pod kurhanem, podkreślam, pod kurhanem, który jest na powierzchni kopcem.
I w tym moim ostatecznym planie, wizji, chciałbym, żeby zrobić animację, w której właśnie kamera przemieszcza się właśnie w takim podziemnym pomieszczeniu kurhanu, w którym widać nawet zwłoki króla dopiero co pochowanego z jakimiś ułożonymi przy nim scytyjskimi artefaktami, jego bronią i tak dalej, i tak dalej. No, <laughs> ludzie, jedną z najbardziej niesamowitych rzeczy w tego typu modelowaniu 3D jest to, <laughs> że rozmiar, ilość obiektów 3D i całego tego, całej tej scenerii jest <laughs> praktycznie nieskończony. Jeżeli ktoś jest dość pomysłowy, ma dobrą wizję, to może spędzić pół życia projektując po prostu całe lokalizacje, całe setki, może nawet tysiące, setki tysięcy, jeżeli się opracuje dobry system, obiektów, budynków, artefaktów, modeli ludzi. No po prostu tego może nie być końca. Z czego sobie zdaję sprawę, jedną osobę to może naprawdę bardzo szybko przerosnąć czasowo. To powinny robić całe drużyny, które nawet kiedy pracują jako drużyna, muszą sobie pewne ograniczenia ustalić, bo no muszą. I ja tej wizji właśnie z tym właśnie zwłokami króla leżącego gdzieś w pomieszczeniu podziemnym kurhanu, dopiero co pochowanego z tymi artefaktami scytyjskimi, królewskimi, złożonymi razem z nim w tym grobowcu. Ja tego nie muszę robić wszystkiego w następnym materiale wideo. Gdzieś tam w przyszłości pewnie chciałbym to zrealizować w pełni. Natomiast chciałem już trochę więcej tych artefaktów zrobić, wymyślić jakąś scenerię, wymyślić jakieś ciekawe panowanie czy przemieszczanie się tej wirtualnej kamery w tym wszystkim i zmontowaniu tego z resztą vlogu, z materiałem wideo, w którym ja coś mówię. No, <laughs> tak jak przed chwilą powiedziałem, mogę się trochę ograniczyć, ale nawet jeżeli się trochę ograniczę, to i tak to będzie trochę roboty i trochę to będzie materiału i mam nadzieję, będzie co oglądać. Ja jeszcze tutaj wam pokażę jako ciekawostkę. Pracuję również gdzieś tam pomiędzy tą pracą nad nad tymi modelami do mojego vlogu, dostałem takie małe zadanko, <laughs> które wcale nie jest takie małe, nad zrobieniem modelu 3D celtyckiego artefaktu, który się nazywa Tara Brooch, czyli broszka Tara. To jest taki celtycki artefakt, który został odnaleziony chyba gdzieś na początku XX wieku, który w Irlandii na wybrzeżu gdzieś wyrzucone przez morskie wody zostało pudełko. To jest w ogóle niesamowita historia, ona jest w ogóle taka w stylu celtyckim, w stylu irlandzkim, bajeczna, fantastyczna. Gdzieś woda wrzuciła pudełko z takim właśnie celtyckim artefaktem na plażę, którą znaleźli, znalazły dzieci jakiegoś farmera irlandzkiego, gdzieś na wybrzeżu wyspy Irlandii, który jest datowany na VII wiek naszej ery. I ten niesamowity artefakt celtycki jest niesamowitym przejawem kultury i cywilizacji celtyckiej. Tak to chyba można najkrócej powiedzieć. O tym artefakcie można by w ogóle mówić dłuższą chwilę. Ja przeczytałem niedawno artykuł, dzisiaj dokładnie kilka godzin temu, na temat tego artefaktu. Artefakt jest to malutki artefakt, ta broszka ma 9 cm długości, na którym to artefakcie poziom detali, poziom bardzo drobnych detali jest zdumiewający. Tak to powiem najkrócej, jak tylko można. I myślę, że w przyszłych materiałach będę mówił więcej na temat tego właśnie typu rzeczy. W tej chwili tylko powiem, że już pracuję, mój znajomy irlandzki zlecił mi na swoje potrzeby właśnie projektowanie modelu 3D tej właśnie broszki Tara, czy Tara Brooch po angielsku. Także no <laughs> naprawdę, mówię wam, tego jest tyle, można dostać ADHD, jak ktoś jest kreatywny i lubi tego typu rzeczy, a ja właśnie do tego typu osób należę, no to można dostać pierdolca przysłowiowego. Bo jest tyle możliwości, jest tyle ciekawych rzeczy, które można modelować i o których można robić materiały. Właśnie często używając tych animacji, żeby uciekawić, żeby podnieść poziom i wzbudzić większe zainteresowanie oglądających. Ja już tutaj mogę wam pokazać. Niech sobie na ekranie leci, kręci się, <laughs> mówiąc dosłownie. Animacja, którą zrobiłem, taka testowa animacja artefaktu scytyjskiego.
Także możliwości, moi drodzy, możliwości jest naprawdę dużo i postaram się, żeby mój następny materiał był naprawdę, żeby naprawdę wam po prostu zaimponował, żeby zrobił na was wrażenie, żeby przede wszystkim, ja tutaj nie próbuję tylko zwrócić uwagę na siebie, chociaż na pewno też, byłoby obłudne mówiąc, że nie, ale głównie chodzi mi o to, żeby wzbudzić zainteresowanie tematem, żeby zainspirować ludzi, ponieważ mi przynajmniej wcześniej brakowało bardzo inspiracji w tych kwestiach. W kwestiach etnologii, historii, starożytnych korzeni Polaków, starożytnej historii Europy itd., itd. Chciałbym dostarczyć, wypełnić tą lukę, którą uważam jest, właśnie tą lukę, ten niedobór inspiracji związanej z tą tematyką. I uważam, że jeżeli to się uda nam, podkreślam, nie tylko mi, nam, jeżeli będziecie mnie w tym wspierać wszyscy, to moja nadzieja długoterminowa jest taka, że ta inspiracja wzbudzi zaangażowanie, no i z tego wyjdzie coś, miejmy nadzieję, coś bardzo ciekawego. Bardzo ciekawego, pożytecznego i praktycznego. Ponieważ się ciągle podkreślam, że starożytna historia odpowiednio analizowana ma, ona nie może, ona ma, kiedy jest odpowiednio uczona i kiedy jest odpowiednio przedstawiana, ma bardzo poważny wpływ na społeczeństwo, na ludzi dzisiaj. I grupy wpływów, które są nam bardzo wrogo nastawione, będą robiły absolutnie wszystko, żeby tego typu zjawiska nie miały miejsca, ponieważ oni się tego boją. Oni wiedzą, jak ogromny potencjał w tym tkwi. Jak ogromny, dla nich niekorzystny może mieć to efekt na społeczności. Na społeczeństwu polskim na przykład. Ja ostatnio mam do czynienia z wieloma rzeczami, które naprawdę, naprawdę podkładają mi coraz więcej pomysłów do głowy. Pracowałem ostatnio przy nagrywaniu, ponieważ jestem też... Te rzeczy graficzne to jest dla mnie w ogóle stosunkowo nowość. To są rzeczy, w które ja w ciągu ostatnich kilku miesięcy zacząłem wchodzić, jak to się mówi. Natomiast tak naprawdę w ostatniej dekadzie tak naprawdę ja najwięcej czasu poświęciłem na produkcję muzyczną. I z tego względu, że właśnie zajmowałem się produkcją muzyczną, w ostatnim czasie kilka razy nagrywałem chóry. Nagrywałem polski chór, taką grupę muzyków klasycznych, chór, trochę teatralni oni są. To są Polacy, którzy występują w tej chwili przynajmniej jeszcze występują w kościołach i katedrach w moim mieście w Irlandii.
I ponieważ ja miałem możliwość nagrywać ich już 3 czy 4 razy, <laughs> to była kolejna rzecz, która właśnie podsunęła mi kolejne pomysły na część muzyczną tego wszystkiego, tak żeby tutaj była nie tylko grafika, jakieś wideo, animacje, ale żeby jeszcze popracować nad muzyką. Ja już trochę jedno nagranie przynajmniej gdzieś tam próbowałem wrzucić w vlog moje, swoje własne, rockowo-metalowe. I teraz jak ja jeszcze miałem możliwość pracować nad nagrywaniem tego chóru, to już kolejny raz z rzędu, teraz ostatnio, dosłownie wczoraj, przedwczoraj, no to już <laughs> kompletnie zaczynam wariować po prostu. Ilość pomysłów i wizji, możliwości już przekracza prawdopodobnie moje możliwości wykonania tych wszystkich pomysłów przynajmniej o rok. Rok realistycznie podchodząc i coraz częściej mi się pojawia taka myśl, że ja muszę sobie znaleźć ludzi do współpracy, którzy mają ochotę na pracę przy tego typu projektach, żeby to ze względów praktycznych szybciej wszystko można było publikować. I chcę wam pokazać przykład, fragment nagrania z takiego polskiego chóru. To są Polacy. Większość z nich, nie wszyscy, ale większość z nich to Polacy. Żeby wam pokazać, o czym mówię, co tak bardzo mnie tutaj inspiruje i moim zdaniem właśnie jest możliwość, że się pięknie połączy z tą całą tematyką, z tymi wszystkimi obrazami, o których ja w tej chwili mówię. Posłuchajcie sobie. Jakość jest oczywiście ograniczona, bo telefon nagrywa, ale mimo wszystko.
I tak dalej, i tak dalej, <laughs> moi drodzy, i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że zasłużyłem sobie na lajka za tą małą tutaj prezentację, komentarz wideo. Na pewnym etapie będę musiał albo zachęcić kogoś do tego, żeby zaczął mnie wspierać czasowo i technicznie w produkcji materiałów, tudzież dla tych, którzy nie są w stanie w ten sposób jakieś gdzieś wsparcie finansowe, <laughs> ponieważ no tego nie można zmarnować, moi drodzy. Ja jestem człowiekiem, który nienawidzi. Ja nienawidzę marnowania okazji i możliwości i umiejętności. Kiedy ludzie mają dostęp gdzieś do czegoś, kiedy mają intelekt, kiedy mają jakąś zdolność artystyczną, kiedy to jest niewykorzystywane, to dla mnie jest to wielkie zło. Ja tego nigdy nie mogę stolerować. Dlatego teraz w tej chwili jedyne, co możecie zrobić, to polubić to wideo, udostępnić je gdzieś, gdzieś mnie polecić, coś powiedzieć na mój temat gdzieś komuś. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych materiałach wideo. Miejmy nadzieję już niedługo tych lepszych, <laughs> tych najlepszych, które mam nadzieję nadejdą.